Siemaneczko, z tej strony oczywiście Toxic i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj razem z Matim postanowiliśmy potrolować ociupineczkę małych streamerów. Ale Toxic, co to znaczy trollować? Mianowicie graliśmy customy, top model, my mieliśmy O G skiny, no i chcieliśmy sprawdzić, czy wygramy po prostu tymi skinami. Troszkę się udało, troszkę nie, bo zabijały mnie boty.
Dziękuję! Co, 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 gdzie ty jesteś? Yy...
Ale generalnie odcineczek wyszedł bardzo kozacko, także zapraszam was do oglądania, ale też zapraszam was do Matiego na kanał, bo razem wychodzi nam to całkiem, całkiem fajnie, więc serdecznie was zapraszam. Tysiąc łapeczek to jest kolejny odcineczek z Matim. Myślę, że wiecie co robić. Zapraszam.
W ogóle mam inny kod wpisany.
Czy czy mogę startować?
Nie, nie startuj, nie startuj, proszę.
Już patrzę w Marka.
No czekaj jeszcze, szwagier.
Tylko Face czy Discord?
dwadzieścia jeden osób ogląda, więc po kozacką. Tutaj będziecie mieli...
Kolejka jest pełna, proszę. I dobra, jesteśmy, nice, super.
Dobra, let's go. Także linki będziecie mieli w opisach do chłopaków, także możecie śmiało wpadać na top modele. Co nie, Mati?
Yy, myślę, że jak najbardziej.
Normalnie nie
O, tak, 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 tak.
Ty, jaki on edytywa, ten... Edytywali.
Spocony jakiś?
No zobacz sobie, co on robi.
To, to na pewno top model? Dawaj na drzewko sobie wylądujmy tutaj.
Na którym?
Możemy na tych tutaj trzech. Może nas nie zobaczą na nich.
Dawaj na tym.
O, dobra.
Czy ja to spróbuję przynajmniej. Hmm. Co oni to kombinują?
Hmm, ale się zdziwią. Ej, pa, jak się ładnie ustawiają, wężyk. Dobra, zaraz możemy tam iść w sumie.
Mhm.
Ej, on balonem sprawdza, tej.
No to jak, tak mamy anonimowego.
<laughs> My mamy anonimowego, no no. Ej, pa, rekin, rekin ich je! <laughs>
Aha, no to fajnie się bawi rekin.
O nie! Widzą, tylko kurde, żeby nas nie zabili.
Oni tam jeszcze, no, oni tam chodzą. Ej, z piętnastu osób nas dwóch nie ma i trzech chodzi po górze sobie jeszcze.
Te kilofy tak trochę chyba się za bardzo świecą.
I jeden to jest doceniający jeszcze, to w ogóle.
No to... No to dziewięć osób tylko wyżyło.
A dobra, tam jest kolejka, dobra, chodź, idziemy, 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 idziemy.
Idziemy? Na, na koniec kolejki, nie?
Idziemy tylko jest kolejkę.
Żeby było ładnie, na koniec, tak wiesz.
O nie, to jedna strona kolejki chyba. Hello. <laughs> Ej, nie, chyba od, od twojej strony przeszliśmy.
Dawaj flosa! No! <laughs> Balonami! <laughs> A, zepsuliśmy Mati, zepsuliśmy Mati.
Ej, on mnie przełapał zaraz. Trochę tak. A bo on nie wie, o co chodzi w ogóle na tym streamie.
Oni, <laughs> ja mam samą magmę.
Normalnie. Tylko D na C C.
Zabił cię?
No,
Mam mek.
A mnie zabił, o ty!
do ciebie zaczął strzelać. No ale... Co za frajerzy?
Poka kill of krzaczur.
Ty krzak wygrał!
<laughs>
Co jest?
No, chłop napisał, że bez sensu, bo wygrają O G skiny. No, krzaczor jest O G skinem? No spoko.
I też napisałem X D.
Co jest z tymi top modelami?
Ale ja nie widzę twojej wi- A to ty masz koronkę, Mati.
No ja wiem. Tak. Aha, bo, a jestem dzban, bo to na oddziałach przecież trzeba.
<laughs>
<laughs>
Oj, sorry.
Dobra, chodź, chowamy się, chowamy się, żeby nas nie widzieli może.
No tak, jak nas widzią i ten nas, ten nas widzi, o ten pokolo.
No, ale to są nasze ziomki, ale czekaj. Halo, Pokolo, jesteście tutaj?
Panie.
No zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja, ja sam w strachu, Mati. Ej, on, on już tam kolejkę ma, ja bym chyba biegł, bo tam ładnie stoją.
No lecimy, lecimy.
Tylko wiesz co, bo nie na krótko, on pomyśli, że my bronię mamy.
No trzeba, trzeba osobę przeliczyć. Trzeba osobę przeliczyć, cholera jasna. Ej, bo czekaj, gdzie oni?
O, chodź na początek, chodź na początek, chodź na początek, nie kapnie się.
Skull Trooper, tutaj szybko, szybko, szybko.
Stój, i stoimy. <laughs> O nie.
<laughs> Czekaj.
<laughs> No dzień dobry.
Dzie- dziesięciu typa mu brakuje. <laughs>
<laughs> Dobra, będzie, będzie ciekawie.
Czekaj, cicho. Renegatka i fioletowy.
O, sprawdza pomidorami. Ja no nie chcę, żeby on nas nie zabił.
A, a tam, spo, tam spo, słodki Antoś będzie. Anonimowy chłop ma. Jak? Ja przecież włączyłem anonimowego. I jeden z... No nie, no nie, no czemu?
Ej, no nie! Co ty mi mojego...
Weź go, skillofa walnij. Weź go tam. Nie.
No nie.
Ty, ale czemu nie?
Czekaj, <laughs> ja cię podniosę zaraz.
Hmm.
<laughs>
Tak. Ja oglądam streama, co oni tam mówią, ja oglądam streama, czekaj.
On pewnie, oni już biegną, biegną pewnie tutaj. Chodź, szefie, idziemy.
Biedny stanie.
Chodź na koniec kolejki teraz, chodź teraz na koniec kolejki, zrobimy mindfucka. <laughs>
Dobra, dobra, to tędy, nie? Z boku?
No, no, no.
A na której koniec?
Nie, nie, bo tam był początek, tam, tam był początek.
A, nie, tam buka. Nie wiem.
Albo tam był ko- Nie, oni tu muszą być chyba.
Dobra.
Czekaj.
Dum, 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 dum.
No oni są tutaj, tutaj są, ku kucają, kucają.
Czekaj, tak patrzę. Przy nas?
Nie wiedzą, nie wiedzą, o co chodzi chyba.
<laughs> Miał śnieg, co ty? Miał śnieg Midas.
Wow!
Ej, bo jestem snajpą! Co jest?
Jak cię podnieść, jak cię...
Zabuduj mnie, zabuduj mnie, zabuduj mnie!
F, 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 F. Aaaa!
Dawaj go! Ej, co tu się dzieje? Tam jakiś nade jeszcze, co? Do krzaczka, do krzaczka go!
Do krzaczka chodźmy.
Ej, patrz, jakiś troll. X D.
Też napisałem X D. Ale kurde.
Według mnie to Skull Trooper odpada za tarczę, trochę nie pasuje do tego. I za kilo, bardziej do renegatki.
Aha, bo ty za tarczę od... Bardziej za tarczę...
Także sorry, anonimowy, muszę zabić.
Boże, za tarczę odpad odpadłeś.
Wybacz, byczku.
Cicho, cicho, cicho. No tak, tak, tak.
Ładny skinek, ale...
Hmm?
Zaraz to się zmieni najwyżej.
No, no, no. O, mi ktoś napisał się ma Toxic.
Tak, Dawid P P.
Mówienie. Kodzik, y, kodzik na customowy był Elo jeden jeden dwa. Elo jeden jeden dwa. Kodzik. Generalnie nie wiem czemu, jak ja piszę na czacie, to tego nie widać. YouTube jest popsuty, ale, ale kodzik na customa to Elo jeden jeden dwa, więc moderatorzy, proszę, spamcie tym kodem.
Tylko wiesz, co jest przerąbanem, Mati? Jest sześćdziesiąt trzy osoby. I oby się wszystkie skiny wczytały, albo najmniej nasze.
A nie widać. Napisało mi raz.
Nie no, spokojnie.
Bóg istnieje.
Elo jeden jeden dwa czat. Elo jeden jeden dwa. I dawajcie pięć łapek i startujemy. Jest sto łapek.
Pięć łapek i startujemy. Dobra, daj łapkę.
Dzięki za łapę i
No ja dałem
Daj łapkę.
subskrypcję każdej osobie.
siedemdziesiąty siódmy. Nawet sobie, czekaj, zrefreshuję, czy już jest sto? No jest już, dziewięć siedem, no.
W sumie to prawda. Niby startować customa.
Mm.
sześćdziesiąt sześć osób w customie.
U mnie jest sto, dobra.
Elo jeden jeden dwa kodzik pamiętajcie.
O, dziewięć dziewięć, let's go, zaktualizowało mi się, sto.
Panie, panie Queens, proszę startować.
I
I już się dodaję, Dawid, sorry. Bo generalnie chciałem już customa startować, ale Dawid...
<laughs> Jeszcze dodaję, chciałem customa startować, ale jeszcze dodaję.
Wiem, stream, widziałem, że dodałeś. Ale ma ciekawy nick, by the way.
Ale mu suby lecą, też tak bym chciał.
Dawid. On High T V.
Lecę. Ej, chyba Ariel. O, ktoś z mojego teamu. He.
Witam od dziewiątego. Aha, dobra, spoko.
O, chyba, chyba na pewno.
Elo? Siema, panie Dromiksie. Kiedy pan wraca do Belgii i gramy trio?
Kurde, tablet mi się rozładował.
O kurde, słyszałeś to?
No.
Ale wulgarne to było. To było toxic.
Gramy trio? Tylko że ty w Polsce będziesz grał na jakiejś konsoli.
<laughs> Dobra, jeszcze no niech powie, gdzie lecimy.
Dodasz Queens, a stream wysłałem ci za...
Chyba że... Dobra, to Mati, ty, ty mówisz, gdzie lecimy. Ty decydujesz. On, on ma lecieć tam, gdzie my.
Dobra, dobra. Dobra, kryjemy się, chodź, chodź, chodź.
Dobra.
Dobra, S N S to wyciszam.
Jep.
Ale co pan robi tutaj?
No, no, kąpię się.
To jest zestaw, nie ten plecak, widzisz?
Ta.
Ale no ładnie pasuje do co?
Pasuje, to pasuje.
Ludzie nie będą
No Manojek. Kozaczysz tak. <laughs>
wiedzieć.
Rozwaliłem ten gościu, a tak, to, to chyba Manojek jest.
Ale to nie mówił o mnie. On mówi, że...
No tobie, że Toxic chyba gra z Manojkiem.
Nie, nie, on mówił, że ty live'a robisz z jakimś manojkiem.
Nie? Aha. Nie no, jestem ciekawy, jak to będzie. Ej, lądujemy na tym naszym... Mati, ty wyląduj tutaj na tym drzewku. Jak się zaznacza? Nie, muszę napada wziąć.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Ty tu. Ja sobie na tym wyląduję.
No.
I po prostu ty pojedziesz, podejdziesz od jednej strony, a ja od drugiej.
Dobra, dobra, tylko ja bym sobie chwilę tu jeszcze poleciał w górze i dopiero jak oni wylądują, to ja wtedy tam wyląduję sobie do ciebie.
Tak, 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 no ja tak samo, jestem nad wszystkimi, co nie? <laughs> O, ja, ja cię widzę nawet, no.
dwieście I Q robię. A dzień dobry, dzień dobry, również pana widzę.
Witaj, słodki Antoś.
Ty, pani dolecę tam chyba. Ej, ej, nie, nie gadaj, nie, no nie.
<laughs> Drugi raz! <laughs>
Pana doleciałem, idealnie jestem.
Nice, nice, nice.
Ej, drzewo mi niszczą.
O kurde.
Drzewo mi zniszczył chłop pode mną.
O, połamał, no.
Co za dziad, co za dziad jeden. Panie! Dobra, ja idę, ja idę na koniec kolejki, nie wiem jak ty.
Dobra, to idę na początek już.
Dawaj na początek.
No, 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 idę, idę.
Dobra, dobra.
Gdzieś biegnę.
Panie, nie strzelaj, jakiś pająk do mnie mierzy.
Obok mnie. Ja pierdziel, a ja samych bambików widzę.
A ja też idę, to ja też idę do ciebie, też idę do ciebie.
Trochę patolami.
Ej, teraz czekaj, nie mam maców do góry budować.
No i zabiją mnie, nie!
No jak za jakiś odcinek nagrywam. Boże, wszystko.
No wypadł, jaki to, jak ja nienawidzę takich ludzi!
W tym momencie dogrywam dla was tą końcóweczkę, bo dalsze klipy mi się nie zapisały, a w te wcześniejsze i tak miały pomieszane ścieżki dźwiękowe, więc jest mega, ale mega czasami niezgrany dźwięk. Yy, no co, chciałbym was bardzo przeprosić, ten filmik miał nie wyglądać tak, ale zobowiązałem się wrzucić wam ten filmik i z bólem serca go wrzucam, bo tragicznie został zrobiony. Dlatego yy, na następny filmik nie będziecie czekali cztery dni, ale myślę, że dwa dni lub dzień, w zależności czy uda mi się coś fajnego dla was nagrać. Jeszcze raz bardzo was przepraszam, zapraszam was do Matiego na kanał, u niego zobaczycie pełną wersję tego odcinka, bo naprawdę wyszła przekozacko, no ale niestety jak to ja coś pomyliłem, no i co? Ja się z wami żegnam w tym momencie, widzimy się w kolejnych materiałach, do usłyszenia i cześć!